Mike, Bonnie i Arvo to postacie, których los jest poniekąd nieznany. Tak naprawdę mogą być wszędzie. Także hej, cześć, siemano szwendacze, ja jestem Anorek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii o teoriach spiskowych ze świata The Walking Dead, tym razem pod tytułem Co będzie z Bonnie, Mike'em i Arvo? Także co, mój drogi, moja droga, jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak. Jeszcze tak w sekrecie powiem ci, że statystyki z poprzedniego filmu były bardzo, ale to bardzo ładne. Także dziękuję bardzo tobie, przede wszystkim tobie dziękuję bardzo serdecznie za tą łapkę i w tym odcinku, pod tym filmem zachęcam was gorąco jeszcze raz zostawienie lajka oraz suba, nawet nie wiecie, jak bardzo mi to pomaga, plus jak bardzo pomaga naszemu kanałowi się rozwijać. Dziękuję ślicznie, ciebie to nie kosztuje, mnie to mega motywuje. Mike, Bonnie i Arvo to bezapelacyjnie jedne z ważniejszych postaci końca drugiego sezonu The Walking Dead. A dlaczego? A dlatego, że jako z nielicznych udało im się przetrwać. Ale stop, stop, przecież ich los tak naprawdę jest nieznany i dlatego w tym odcinku porozmawiamy sobie, co będzie właśnie z tymi bohaterami i czy jest taka możliwość, że znaleźliby się w The Walking Dead A New Frontier. No ale tej trójki nie możemy oceniać, dlatego że kogoś sobie musimy wyeliminować i pierwsza osoba, którą wykluczymy, będzie oczywiście Bonnie, dlatego że była możliwość, żeby umarła wraz z Luke'em w tym jeziorze. Z Mike'iem będzie podobnie, z tego względu, że też jest taka scenka, jest taka możliwość, żeby Clementine właśnie zabiła nam Mike'a. I jeszcze został nam towarzysz Arvo, o którym tak naprawdę nic nie wiemy, co by się z nim stało. Wiemy tylko tyle, że właśnie gdyby był albo z Bonnie, albo z Mike'iem, to wyruszyli prawdopodobnie na południe. Szczerze, szukałem tego długo i nie wiem, czy jest taka opcja, żeby on sam uciekł albo wyruszył. Wiadomo, wiemy tylko tyle, że uciekali na piechotę, co przy jego stanie fizycznym tak naprawdę moim zdaniem nie doszliby daleko, a szczególnie do New Richmond. Chociaż oczywiście zawsze są cienie szans, że na przykład spotkał kogoś z autem, który go przygarnął i pojechali razem, ale moim zdaniem o Arvie nie będzie już żadnej wspominki, tak samo jak o Mike'u ani o Bonnie. To tylko moje zdanie, piszę w komentarzu swoje zdanie oczywiście, będę się do niego odnosił i pomysły na następne teorie też. Dzięki za uwagę, pamiętaj, że każdy sobie like mega mi pomaga. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo, 750 łapek, pamiętajcie, no i na razie, cześć, pa pa!